Przepraszam, że nagrywam z samochodu, ale właśnie się dowiedziałem, że jutro razem z Michałem i Kamilem wybieramy się na Drużno. Ale się mega jaram, bo to ciężki termin jest do uzyskania, jeżeli się nie zapisywało wcześniej przez tą stronę, bo tam to są w ogóle jakieś chore zasady. Ale to temat na inną gadkę. Mam nadzieję, że uda nam się coś tam połowić, no i mam nadzieję, że miło po prostu spędzimy czas. I jeszcze raz Was witam po prostu z samochodu, ale mega się cieszę, jest już godzina 20. Ja się przed chwileczką dowiedziałem, szybka akcja, zadzwoniłem do chłopaków i chłopaki już się pakują. Ja wracam z podróży służbowej i ruszamy. Także widzimy się od razu nad wodą. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, koniecznie zasubskrybuj i oczywiście zostaw po sobie jakiś tutaj no po prostu ślad, no w postaci komentarza. No bardzo jest mi miło, jeżeli dodajecie komentarze, bo wtedy jest z wami interakcja. Ja to cały czas powtarzam, że interakcja z wami sprawia mi naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo radości, frajdy, że mogę sobie po prostu z wami wirtualnie popisać. I z tego mega się też cieszę, że jesteście, a jest nas coraz więcej, zaraz 3000 subskrybentów wybija, a jak wybije 3000 subskrybentów, to będę miał dla was fajną niespodziankę, ale o tym też kiedy indziej. Także widzimy się już na Drużnie, bo na Drużnie bywa różnie.
Brawo ja!
Cześć, witajcie na jeziorze Drużno. Płytkie, zarastające jezioro deltowe na Żuławach Wiślanych. Jezioro położone jest w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie elbląskim, w gminie Elbląg. Rezerwat obejmuje akwen jeziora Drużno wraz z okolicznymi terenami roślinności szuwarowej, zarośli wierzbowych i lasu olsowego. Głównym celem ochrony jest zachowanie miejsc lęgowych ptactwa wodnego i błotnego oraz ze względów naukowych i dydaktycznych. Znajdują się tutaj 693 gatunki roślin naczyniowych i duża różnorodność fauny, zwłaszcza ptasiej. My zaś bierzemy wędki wraz z najlepszymi przynętami i postaramy się złowić dużo szczupaków. Jak będzie? Przekonajcie się sami.
No i dobra, pierwszy rzut. Tutaj u mnie się melduje Baltic Pike. Co ty, Mikuś, masz?
Feroksa.
Feroksika.
Ale zaraz na szeregowca wchodzę.
Okej. Czyli zmniejszasz. A Kamil co zakłada?
Kanibalek.
Kanibalek. Zobaczcie, trzy różne przynęty będziemy mieli.
Więc zobaczymy, poszukamy tych szczupaków jak najlepiej potrafimy. Plan jest prosty, robić wielkie tutaj ogromne te dryfy. Tak jak widzicie, ziela już praktycznie nie ma, a jak są, to są jakieś tam pozostałości, gdzie teraz już spokojnie można robić te dryfy. No i po prostu szukać tych aktywnych ryb na tych naprawdę dużym blacie, ogromnym, bo tak naprawdę to tutaj wszędzie jest blat. No ci, co nie łowili na Drużnie, no to serdecznie polecam, bo to jest bardzo fajne łowienie po prostu szczupakowe, już abstrahując od tych efektów, czy jedni będą mieli te efekty, drudzy nie, raz się połowi, trzy razy nie, <laughs> ale ogólnie rzecz biorąc, no fajne łowienie, no bo to jest płytka woda, wszędzie mniej więcej tyle samo i tak to się dzieje. W pierwszym dryfie nic się nie wydarzyło. Zmieniłem na nowość od Mikado taki okoń z pomarańczowym brzuszkiem. Nie no, ogólnie prezentuje się dobrze, naprawdę dobrze. Rozmiar 21, pięknie to pracuje. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale naprawdę zamiata ostry ogonem. No i próbuję. Ruszyliśmy od trzcinek. I co? I będziemy próbować łowić jeszcze tutaj. A jak nie, to zmieniamy metę. Dostaliśmy informację, że w innej części po prostu tego zbiornika jakieś tam ryby wyjeżdżają, także w razie czego tam śmigniemy.
Jest.
Tak, siedzi? O, zobacz, i mała gumka. Brawo, Kamil. Ale malaczek chyba.
Podbierać czy bez?
Chyba że urośnie.
Nie, malaczek.
Nie urośnie.
Bez podbieraczka chyba.
Bo bez.
No bez.
To.
Ale 1-0.
1-0.
Kurwa, zaraz Jamajka się
A chodź tak.
O, jaki ładny. A, taki 6 dych. 6 dych, 6 dych.
No. Oj, młody, młody, prostuj się.
I co? I co? Kanibalek?
A jak?
Brawo, gratulacje. 1-0. No i co, fachowiec?
1-0-0.
1-0-0.
Dla mnie ta duża czasem.
Tak, zobaczymy. Jest i u Mikusia. Oj, ale zobacz, jak leciutko wziął w ogóle. Patrz, za koniuszek sam. Ola Boga, maluszku.
Nie no, ale człowiek, to jest to zacięcie, on jest na wylot, bratku.
No ale to maluszek. Czekaj, zwinę.
Jest.
Co ty gadasz?
No jak?
Patrz jak trafili.
Lepszy trochę.
O, ten już gnie. Patrzcie, a ja nic. Kamil, weź ten, żebyś mi nie przywalił.
Dobra, ja wypuszczam, Maciej.
Pokaż. No i elegancko, tak jest.
50.
O, pan Kamil. No, podbierak. Nie, nie, nie. Chociaż może być. No.
Nie, ja teraz to podbiorę. Wyceniony, no góry.
<coughs> Chłopaki łowią, a ja nie. Co się dzieje?
Co ty zostajesz tylko ścisku jak sądzacz?
No niestety, Michał, nie pomogę ci. Ja mogę dać wam rękawiczkę, jak chcecie. Najlepszą na rynku, Mikado. Dobra, tu się meldują, tu się meldują. To fotkę wam strzelę, jak macie we dwójkę, co?
Ślubę nie może zapalić normalnie. To już takie są.
Miutkie są już, no. Weź go wyżej trochę. O. No. No ten też 7 dych. Nie, może nie, 60 parę.
No nie dużo, pewnie brak.
60 parę, ale tak. No Michała jest lepsiejszy. Nie powiem, że nie. O panowie. Ale ładnie zagraliście. Tak naprawdę od razu.
Od razu, no.
W tym samym rzucie. Oj, twój to krwawi ostro, Mikuś.
O! Mój?
No.
A nie dostał.
Ale poszły. Pięknie. Nie no, panowie, gratulacje, gratulacje. Gratulacje. Dobrze, Mikuś.
Jemu to nie, bo większe.
Brawo.
Widzisz jaki kolorek fajny?
Zdenerwowali mnie. Sicario. 18 cm. Ogień. Chcecie wojny, chłopaki? To ją właśnie dostaliście. Wojna! No.
6 dych.
Brawo, panie Michale.
Michał?
No i Dżeruś,
Jergus. Jamajka, Jamajka.
no niesamowite. Łowią, tylko łowią oni, a nic.
6 dyszek.
No, 6 dyszek, no. Super. To która to już twoja ryba?
Ale patrz, trzecia, ale tutaj zobacz.
Trzecia. O, dziabnięty. No.
Przez coś kiedyś, o, w pijawkach, patrz.
Mogą siedzieć, no ale zobacz, dżerka tutaj, cyk, cyk, cyk. I jednak siedzi.
Opa!
Ładnie, gratulacje. A pokaż jeszcze tego dżerka widzom.
Ten Lost Lures w kolorze Jamajka. A widzisz, przerzuciłem 3 kolory i ten odpali.
No i widzisz, i mi się wydaje, że to ten kolor, o, ten kolor robi robotę.
Ja nie wiem. Wiesz, to może być też tak, że 3 kolory. Wiesz, o co chodzi, że ma jakiś tam...
No nie wiem, mi się wydaje, że te jaskrawe kolory będą dobrze działać.
No i jaki brzuszek?
Pomarańczowy, ale większy.
A tamte nie mają.
A, nie miały pomarańczowego. Okej.
Tak jak zawsze mówiliśmy,
No może. Ale i co? Wolniej czy szybciej?
wolniej, ja w sensie wolniej niż zawsze, co nie? Bo zawsze to tak na szybkiego te żelki zwijamy, a teraz tak delikatnie wolniej.
Okej.
Żeby on delikatnie tak, wiesz, pyk, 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 pyk.
To może i ja jakiegoś dżera założę.
Może założyć.
To poszukam teraz.
No słuchaj, no 3 ryby to nie jest przypadek, tak?
No nie, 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 nie. U mnie na gumy nic nie wyjeżdża. Zmieniłem sobie na Sicario 18. Nic. Rzucałem jakimś tam Bultizem, nic. Mikado takim, o, tym, też nic.
To jest ciekawe, to jest z rozmiarem właśnie, że może nie chcą dużych po prostu, bo nie.
No może nie chcą, ale Michał ma, kurczę, ten jerk jest taki, wiesz.
Taki mały.
12 cm.
Ale to jest masywny jerk. To jest masywny jerk, to jest kawał, wiesz.
12.
No ale krępy taki, krępy.
No tak, ale...
Przy kości.
Tak, grubasek, grubasek. Zmieniam coś, na coś zmieniam, tylko jeszcze nie wiem na co. Ale jak ten, to może ja założę sobie coś tutaj. O!
Ryba czy nie?
Ryba, ryba u Kamila.
No to małą kotwiczkę kurwa to jest.
I co, jaka?
Ryba?
No.
Zaraz zobaczymy.
Brawo. No i super. Elegancko, ale mi kopiecie dupsko, chłopaki, to jest niesamowicie.
Kurna, dogonił mnie.
Przytrzyma cię.
Bo...
A ja mam zero.
Czemu?
No, elegancko.
To takie fajne już to.
No, takie grubiuszkie, co? Widać, że zima zaraz. Widać, że zima zaraz. Nara.
Jest u mnie. A.
Miałem pobicie. Miałem pobicie.
Jest, brawo, dublety!
Ale krótki.
Mój jest dobry, fajny mój jest.
Ja robię. Ale całego żelka mam.
O.
Patrz. Kasowałem.
O, mój jest chyba największy, panowie.
Tak. Ale mój na 3 razy brał, to wpadł.
No gdzie? Gruby jest, ale nie jest taki, nie wiem, Michała był...
No ale, tak, Michała dłuższy? Okej. Ale super, Mikuś, dublecik. Stoją parami. Stoją parami. 60, no. Ale ładna rybka.
Ale świry.
O, 77, ładna ryba.
Ooo.
O, proszę.
No i?
Zmykaj. Brawo, panie Kamilu. Dobre miejsce.
Ten dobry będzie.
Nie.
To się gnie kij.
Nie, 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 króciutki.
Nie.
Chyba bez podbieraka nawet, co?
Chyba bez.
Czy chcesz podbieraczek?
Siedzi, pięknie.
Zobaczone z...
Dobra, nie można mnie wyprzedzić.
Tak, siedzi?
Nie można mnie.
Ja cię sunę, chłopaki.
Ja nie dam sobie, wiesz, w kaszę dmuchać.
Ale odpaliły ryby. Ale odpaliły, ja cię sunę. Ja 7-7. Kamil tutaj. Michał przed chwilą ze mną miał.
Ja lubię do dubletów, co nie?
No taki.
My sobie z Michałem znowu zrobimy, a co?
Ta, kolejna fotka. Ja cię sunę, panowie, podobny kadr. Ale kurczę, znowu dołowiliście, zajebiście.
Ja lubię dzisiaj do dubletów, tak? Do każdego dołowiłem dublet.
Tak, no.
Ty miałeś, dołowiłem...
Bez kitu, no.
Nie, do Kamila dołowiłem dublet. Do ciebie dołowiłem dublet.
I teraz znowu, no.
Teraz znowu do Kamila.
Elegancko.
Fajne. Fajna zabawa.
No i dobra.
No i do wody, cyk. Brawo, panowie, gratulacje. I jak się odpaliły tutaj koleżką.
Dogonił mnie.
Ale to dawaj do dubletu szybko.
Ta, rzucaj. Ja nie mogę łowić w ogóle, widzowie. <laughs> O, pięknie. Szkoda, że tak dryfujemy szybko.
No, szybko, szybko.
O. Tak, podbierz sobie w tym.
Jak się wygął.
O, ale pięknie mi wyszedł. Szkoda, że ja kamery nie miałem włączonej. Znowu, stary, ten tryb wyłączyłem. Ale pięknie wyszedł. No widziałem branie, co nie? Ale odpaliły ryby. Ale pięknie, warto było. O, pyk i siedzi.
O, teraz makaronik.
O.
O, tak.
I kawa.
<laughs>
No ale dlaczego ty to robisz? <laughs> Taki ładny, fajny. 7 dyszek, no prawie. Ma, bo nawet i ma 7 dyszek.
O, pod 70.
Pod 7 dych ryba, no. Taka rybka. O, zmykaj do wody. Było naprawdę takie półtorej godziny takiego zajebistego żerowania, że nawet mi się nie chciało nagrywać, no bo szkoda było mi czasu po prostu, żeby z wami porozmawiać, ale pokaż, Nikuś, ten jerk zrobił naprawdę mega robotę Michałowi. Ja tak naprawdę przerzucając gumy, przerzucając jerki takie, jakieś tam inne, a to jakieś mikado, wszystko mi się zahaczyło. Wszystko i zaczął też grać u mnie jerk, taki jak u Michała, ale nie aż na taką dużą skalę. Michał, ile ryb złowiłeś?
6 wyjętych.
6 wyjętych i naprawdę miał jeszcze masę brań. Ja tak naprawdę miałem to, co wykorzystałem, to miałem. Raczej tych brań nie miałem, ale też późno zacząłem łowić tym jerkiem, no bo kombinowałem, szukałem i tak dalej. Kamil miał na co najlepsze efekty? Kamil?
Kanibali.
Kanibal i Ricky. Jaki Ricky? Ricky Tiki, o taki Ricky. No, czyli Westin łowi, bo tutaj u Kamila Westin i co?
Polecamy.
I Kanibal, tak?
Kanibal.
No i Savage. No także te dwie gumy dużo mniejsze niż te jerki, jeżeli chodzi o taką masę, także no ogólnie i gumy, i jerki jak najbardziej się sprawdziły, ale no ewidentnie jerk no tutaj odegrał główną rolę, po prostu złowił łącznie dużo więcej ryb niż guma. No i próbujemy. Ostatni dryfik w tym obszarze, gdzie jesteśmy. Skończyło się to żerowanie, no i czegoś poszukamy, jakiejś tam innej mety. Przepłyniemy sobie po prostu w jakieś inne miejsce, bo tak naprawdę tutaj to gdzie nie staniesz, to ta ryba może stać, bo mniej więcej jest wszędzie tyle samo wody. Ważne, żeby były te jednak chyba habazie, bo jak są te chyba habazie, co? To lepiej jest zdecydowanie. No więc tutaj po prostu na tych płatach, co tutaj wszędzie w okresie tym letnim są te płaty takie duże, naprawdę to jest bardzo ogromne. Ci, co byli, to wiedzą doskonale, jak to wygląda. A dla tych, którzy nie wiedzą, no to wyobraźcie sobie taki naprawdę, Drużno jest dużym zbiornikiem. I duża jest ta powierzchnia, bo tutaj jest jeden akwen, tutaj drugi, tak podzielmy to sobie, że rezerwat i nie rezerwat. My jesteśmy aktualnie na rezerwacie i te płaty naprawdę tu są bardzo potężne. No i jak już jest zimno, to tego nie ma ziela i właśnie w tych miejscach prawdopodobnie są najlepsze efekty. No, my tutaj jesteśmy pierwszy raz. Mam nadzieję, że nie ostatni i że uda się któregoś razu jeszcze wpaść. Może jeszcze w tym roku, zobaczymy.
A jak nie, no to na przyszły rok postaram się tutaj wpaść, bo ja to lubię takie łowienie. A ty, Michał, co? Nieprzekonany jesteś?
W sensie fajnie, no, ale live to live.
<laughs> Jezu, live to live, ten to jest mocny. No dobra, ale koniec, rzucam. No bo jak mawiają, machaj wędą, ryby będą, także do roboty trzeba się brać.
Na pauzie, na pauzie.
Ajajaj!
Nie? To mi to poprawi w takim razie.
Kurde. Może poprawi. Tutaj z tych lilii wyskoczył.
Ja miałem tego delikatnie.
One tu są, te ryby. Ale pięknie.
No i odpalają.
No.
Spadł.
Spadł. Ale ładne branko, Michał, było.
Widziałeś?
Widziałem.
Odpalają, mówiłem?
No?
Mam. Patrzcie i zobaczcie i...
Trzy ryby w jednym miejscu.
Który w jednym miejscu i...
O, ten coś tam
Nie chcę nic mówić, Mati, ale jakbyś spadł, to nic by się nie stało, tak?
waży. Nie powiem, że nie.
Nie.
Nie. Chcesz go w ten?
A nie.
Chcesz go?
Nie, wyczepię, spróbuję, postaram się wyczepić go w tym. A może skoczy? Skocz.
Ale nie wyczepię. Nie wyczepię.
Oj nie. Tak, widzę, że się nie wyczepi. No i Jerkuś zagrał znowu, Jerkuś zagrał. Fajnie, ale zobaczcie. Dwie ryby obok siebie.
Trzy.
Jak to?
Kamil też miał.
No przecież mi spadł.
A, no tak, trzy, no tak, faktycznie.
Michał spadł, mi spadł i ty wyjąłeś.
Faktycznie, zobaczcie, trzy ryby obok siebie. To jest niesamowite. I właśnie to jest to.
Gorzej teraz to jedna ta sama.
W Szwecji są takie łączki?
No. Zależy jakie jezioro, no tam gdzie my byliśmy to bardziej kamieniste było. Twarde dno.
Widziałem, widziałem.
Ale super. Chcesz wybrać?
Ale ładnie.
Ja widziałem, jak on wyskoczył i z dołu wyskoczył.
Tak, widziałeś? Ale zsunął. Napłynęliśmy na niego. Napłynęliśmy mu na głowę.
Bo przyciągnąłem go. Znaczy da, za niego. Widzisz, to wyjedzenie.
Ale wariat.
Szczupaki dziś znakomicie brały. Atakowały chętnie przynęty wędkarzy. Najlepszymi przynętami okazały się dżerki. Kamil zaś połowił szczupaki dzisiaj na gumy. Gumy Westina i klasyczny kanibal zrobiły robotę. Teraz szybko zmieniają miejsce na nowe, bo czas goni wędkarzy. Ostatnie miejsce, tym razem bliżej bazy wędkarskiej, z której ruszali. Zobaczymy, czy Posejdon będzie dla nich łaskawy i czy uda im się złowić jeszcze jakiegoś zimowego szczupaka. A tymczasem zobaczcie na jeszcze raz te piękne widoki.
Ależ mi przydzwonił. Aj.
No to co on się nie chciał?
Aj, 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 widzieliście? O, jaki wir zabił. Zobacz, zobacz, jaki wir zjadł tu.
Co on taki jest?
No ale był kontakt, fajnie, nowa meta. Pierwszy czy drugi rzut? I branie.
Ten jest taki fajny.
A, pięknie. Prosimy o nieprzeklinanie na wizji. Rozumiemy emocje, panie Kamilu. Alala.
Jak po zębach idzie ci?
No jaki będzie? O! Podbierakowy będzie.
Gumę mi tu zabrał.
No ładnie, ale ci zasunął, powiem ci. Dobre branko?
Uff. To normalny w końcu.
Normalne.
No, tylko kanibal.
No brawo, gratulacje.
Nie można.
Ale co, Fire Tiger?
Mhm.
No. Ale mu człowieku nie ma gumy. Ty, ja bym go zmierzył, wiesz, bo ja nie wiem, czy to nie będzie największa ryba dzisiaj. A nie, ty, człowieku.
8, 3, 8, 2, 5.
8, 8, 8, 5. 85 centów, ładnie. Ale karczycho, pokaż go.
To już jest grubiutki.
No.
To jest grubiutki.
Ale grubasek. Pokaż buźkę, no. W sensie wiadomo, masz komin.
Ja mam koniec.
Dobra, elegancko.
Leć.
No, gratki. Pierwsza godna ryba, taka, wiesz.
Mówiłem, że tu będą większe, tak jak oni, tak mniej niby, ale...
O, Mikuś, do roboty, ja to zmieniam coś. Ale nie chapią tak mocno.
Rano lepiej mi dało.
Ogólnie, ale ogólnie przez cały dzień. Nie ma tak, że wiesz. W sensie są brania, te ryby są... Jest.
No na gumy były takie przeważnie brania.
Jest, fajnie. Ale też zgasił mi pracę, to nie są łupnięcia takie. O. No. Ale silne są te ryby, powiem wam. Wiecie? Też macie takie odczucie, czy nie? Michał? O. Podbieraczek.
Chuj, na
Ale poszedł.
wyciąganiu.
Siedzi u Kamila. Rybcia. No i co to będzie za szczupaczek? Ale widzisz, Michał, jednak gumy, gumy, gumy. Za bok?
Nie, no gdzie to było?
Nie, bok, niezaliczony, ewidentnie, dobrze mówisz.
A nie, nie, okej, tak. Nie, nie, nie.
Do bok, do bok. O!
Nie, chyba się nie wypiął.
Dobra.
Ale ładnie. Zaraz zaprezentujemy rybkę. Złowiona nasa na kanibala. Nie ma nic innego niż kanibal tu koleżki.
To jak działa?
Ale dobrze działa, więc po prostu trzeba łowić na to, co działa. Mi przed chwilą ryba wyjechała na jerka, ale ewidentnie u Kamila jest dużo więcej brań.
Tu masz kanibala. To? Nie założyłem takiego samego?
Nie.
No, widzisz.
Michał też na kanibalka.
A, na tym wędce nie miałem jeszcze się brania, więc...
Okej. To może ja na kanibalka? Jak wszyscy, to wszyscy. Ostatnia godzinka na kanibalka. Robimy challenge?
Ale cały.
Ale kwadrat, zobaczcie jak. Ale normalnie jest postawiony tu.
No.
Ale jaki twardy jest. Chłopie, no normalnie ma ten rybę.
To tak jak ty, jak
Pokaż, ale zaprezentuj, bo to ładna ryba jest, ty.
Wystaje mu chyba jeszcze z mordy, mi się wydaje.
Dobra, nie męcz go. Ale kwadrat, zobacz, stary. Michał, pamiętasz taki jak ja złowiłem? Ja też, no fajny, fajny, ładna ryba.
No i dobra. Podujemy.
Wodujemy, no. Chcesz ją zmierzyć? Nie chcesz?
No nie no, chwilę.
No nie wiem, nie mam pojęcia.
Standardowy. 7 z groszem. O!
Chyba nie jest większy od tego twojego, brawo.
Nie no, gdzie?
My tu gadu gadu, ja sobie wiążę, a Kamil łowi ryby. No i co to będzie, panie Kamilu?
Standard.
Tak, standardzik?
Nie no, fajnie.
Nie no, spoko rybka.
Tak szczerze. Bardzo fajnie.
Nie no, elegancka ryba, no ile to 7 dych, człowieku. Ale dzisiaj łowione jest, ja pierniczę.
Ulala, troszeczkę przepizgało, zimno było, sorry, że nagrywamy zakończenie tutaj z auta, ale już przepizgało i chcemy zjeść coś dobrego. No i co, podsumowując, bardzo fajny, udany dzień. Złowiliśmy łącznie ile? Wy ile?
Ja 7, 10.
7, 7, 10 plus no 5, 6, nie wiem dokładnie ile.
10,
Także mamy 23 ryby prawie, no tak w
23.
No liczmy 23.
okolicach. 23, no.
Jeszcze dużo wyjść, dużo spadów.
23 ryby i właśnie chodzi o to, że naprawdę, ale to naprawdę było bardzo dużo kontaktów z rybami, także wypad jak najbardziej ok. Najbardziej łowne przynęty, no to kanibal, zdecydowanie, jerk Feroxa i co możemy trzecie dać?
Ferox.
I Gobi chyba, tak? No bo Gobi też złowił chyba ze 2 czy
Westie
I Riki, Riki,
3.
chyba, West.
Riki.
A, Ricky i Gobi. No także
No ale Ferox najlepszy, więcej niż połowę ryb złowił, tak?
tak, jerk zdecydowanie tutaj najlepszy był w tym wszystkim, ale ogólnie powiem wam tak, wszyscy tutaj raczej połowili na tym wypadzie dzisiejszym, bo tak pytaliśmy się po, no to tutaj 20 ryb, tutaj 17, tutaj 14, tutaj 20 coś, także naprawdę wyjazd jak najbardziej na plus.
No bo wszystkie moje i wszystkie twoje.
Ryby widać żerowały, grube, nabite. Chciałbym jeszcze tutaj wpaść, ale no ciężko z tymi terminami jednak jest na tym drużnie. Szkoda, bo bardzo fajna woda, ale rozumiem, że za fajną wodę czasami no nie każdy po prostu na tej fajnej wodzie będzie miał okazję połowić. Ale w następnym sezonie trzeba będzie zwrócić na to uwagę przy właśnie takim jesiennym, na samym końcu roku łowieniu po prostu szczupaków w grudniu, bo to chyba będzie najlepszy termin, ten najlepszy chyba termin.
Grudzień najlepszy.
Nie ma już tego zielska, komfortowo się łowi, także fajnie było, ale się skończyło. Może jeszcze się uda wyskoczyć na szczupaki w tym roku. Fajnie by było, naprawdę bardzo fajnie zakończyć po prostu gdzieś ten sezon już tak na amen. Także trzymajcie się. Jeżeli się Wam podobało, to zostawcie subskrypcję kanału, lajka oraz jakiś komentarz. Jeżeli chcecie mi pomóc, to możecie podać jakieś takie swoje plecioneczki sprawdzone do łowienia szczupaków, bo coś tam muszę u siebie pozmieniać.